Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie, ja jestem Paulina, a dzisiaj mam dla Was film w tematyce odnośnie zaburzeń odżywiania. Dzisiaj chciałabym się skupić na napadach na jedzenie, na kompulsywnym objadaniu się, na wilczym głodzie podczas recovery, e, ponieważ e, one się ze sobą łączą, e, jeśli chodzi o napady podczas e, binge eating recovery, a podczas wychodzenia na przykład z anoreksji. E, I w dzisiejszym filmie chciałabym przedstawić Wam moje porady, w zasadzie nie czego nie robić, a co robić e, właśnie po napadzie, kiedy no niestety jesteśmy już e, po tej fazie, nie udało nam się uniknąć, e, czujemy się z tym źle i właśnie e, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam e, troszeczkę opowiedzieć o tym, jak ja radzę sobie e, z takimi sytuacjami, jak wychodzę z tego kryzysu i co mi pomaga e, wyjść na prostą w momencie, kiedy jestem e, w dołku, jeśli chodzi o moje zaburzenia. Myślę, że te porady właśnie będą przydatne podczas recovery, e, jeśli chodzi na przykład o głodówki, jak i również dla osób, które zmagają się z kompulsywnym objadaniem się. E, mam tych porad sześć, więc myślę, że możemy już zaczynać, bo nie chcę przedłużać. E, myślę, że to są proste porady, ale być może nie każdy się do nich stosuje, nie każdy je zna, być może jest tutaj coś dla Was nowego. Oczywiście zacznę od pierwszej podstawowej, która chyba jest wałkowana wszędzie i zawsze. No i jest to oczywiście porada, a w zasadzie to, czego nie możecie robić po napadzie, czyli nie możecie się głodzić. Bo to jest yy, nawracające koło. Mieliście napad, zjedliście więcej e, jedzenia, więcej kalorii, czujecie się źle, więc stwierdzacie, że na drugi dzień utniecie te kalorie, pominiecie śniadanie, obiad yy, i koło się zatacza, ponieważ organizm nie dostał jedzenia, yy, nie ma paliwa, yy, no i wieczorem po całym dniu oczyszczania, oczyszczania i yy, głodówek z powrotem rzucacie się na to jedzenie i historia kołem się toczy. Tego absolutnie robić nie wolno, nie wolno wchodzić na żadne diety po złym dniu. Ja wiem, że to jest taki mechanizm obronny i od razu w głowie zapala się lampeczka, że jeśli wejdę na dietę, to wszystko będzie ok, jakoś um, spalę te kalorie. Nie, tak nie będzie, będzie jeszcze gorzej.
Dlatego najważniejsze jest, aby nie pomijać posiłków. No, stało się jak się stało, zjedliście trochę więcej, świat na tym się nie kończy, najważniejsze to iść do przodu. Oczywiście żołądek y, może być przeciążony, możemy czuć się źle, w zależności od tego, ile wchłonęliśmy w siebie <laughs> tego jedzenia, co to było. Może być nam y, ciężko, mm, dlatego najlepiej w tym dniu po prostu jeść lekkostrawne posiłki. E, mogą być to też w postaci płynnej. E, posiłki, nie pomijajmy tego śniadania, zjedzmy je troszkę później, e, albo właśnie takie lekkie bardziej śniadanie, bo naprawdę jeśli będziecie to pomijać, to będzie jeszcze gorzej. Wiem to z własnego przykładu, bo najważniejszy jest balans i taka stabilizacja, bo jeśli co chwilę będziemy głodzić się i objadać, no to jest bardzo niezdrowe dla naszego organizmu, dla naszego e, żołądka, jak i w ogóle mózgu, bo on też sobie tam pewne niektóre zachowania e, <laughs> zapisze, tak jakby w naszej pamięci. E, a to jest budowanie złych nawyków. Porada numer dwa to muzyka. Nie wiem jak Wam, ale mi muzyka bardzo pomaga. Yy, I nie mówię tutaj o jakiejś smętnej muzyce, tylko o takiej właśnie imprezowej. Ja jestem imprezową duszą, uwielbiam tańczyć, śpiewać, w ogóle uwielbiam chodzić na imprezy. Yy, I muzyka bardzo mi pomaga. Już dosłownie najczęściej po napadzie, jak już przeszłam ten napad, yy, mimo że na przykład nie jestem w stanie się ruszać, ja odpalam sobie muzykę na przykład latino i tańczę. Śpiewam, tańczę, czasami nie mam nawet siły, więc po prostu leżę i słucham tej muzyki, bo wtedy myślami przenoszę się gdzie indziej i mój nastrój, mimo że jest zły, mój humor jest paskudny, czuję się źle sama z sobą, e, nie tylko fizycznie, ale i psychicznie, ale muzyka gdzieś w jakiś sposób mi pomaga i y, definitywnie nie możecie wtedy włączyć sobie jakichś smutów, e, bo smętna muzyka tylko Wam ten stan pogorszy. Porada numer trzy. Ja ją bardzo często stosuję chcąc, nie chcąc. Nie wiem, to może jest już taki mój mechanizm obronny. Jest to tak zwany glow up. Bardzo często, kiedy jestem po napadach, nawet takich długich, kilkudniowych, mój mózg i w ogóle ja sama chcę sobie, wiecie, jakby zacząć życie na nowo. Mówię sobie, że dobra, dzisiaj jest koniec, wezmę się za siebie. No ile razy Ty powtarzałeś sobie te słowa po nieudanym dniu, że od jutra nowa ja, nowe życie, tak zdrowo się odżywiam. Tylko e, mój glow up polega bardziej na tym, że po prostu przeglądam sobie w internecie e, jakieś takie moje mm, idealne życie, y, idealne, wiadomo, y, z internetu. E, ale nie są to absolutnie e, jakieś profile, gdzie właśnie jest promowane zdrowe życie, e, czy nie wiem, jakieś modelki, e, tylko po prostu oglądam sobie takie codzienne, ale takie wręcz idealne życie, które chciałabym mieć, na przykład, nie wiem, jakaś influencerka modowa, która świetnie się ubiera, e, no a ja na przykład nie mam takich ubrań, chciałabym prowadzić też taki content.
Mm. I mówię sobie, że tak, tak właśnie będzie wyglądało moje życie, jakby w podświadomości swojej buduję i wmawiam sobie, że tak od jutra będzie. E, do tego stopnia, że mm, jakby jestem taka zdeterminowana, że tak od jutra to robię, od jutra, nie wiem, nagrywam sto pięćdziesiąt filmików, e, mam pomysł na TikToka, e, nie wiem, chciałam sobie kupić tą torebkę, to w końcu sobie ją kupię, wszystko sobie planuję, wiecie, do tego idealnego glow-upu. E, I mój humor troszeczkę się poprawia. Wstaję na, mm, wstaję na drugi dzień i myślę sobie, że e, tak, miałam zmienić swoje życie, więc muszę tak doprowadzić, żeby nie było tego napadu, żebym faktycznie małymi kroczkami e, stopniowo zmieniła to swoje życie. I to nie u każdego może się udać, bo wiecie, trzeba być bardzo zdeterminowanym, też zależy od tego, jak się czujemy po tym napadzie, ale sam fakt, że ja sobie coś założyłam, a jeśli ja już sobie coś założę, to przynajmniej w pięćdziesięciu procentach muszę tego dokonać, nie pozwala mi na to, żeby na przykład dzisiaj znowu było nie tak yy, z relacją moją z jedzeniem. Ten wasz glow up może się odnosić do wyglądu, do charakteru, może chcesz zmienić pracę. Yy, no wiecie, tutaj już zależy o, o, odnośnie waszego ym, aspektu, to czego oczekujecie jakby od swojego nowego życia, co chcecie w nim zmienić. I musimy sobie stale cały czas powtarzać, bo naprawdę, może za pierwszym razem Wam nie wyjdzie, ale za którymś razem, nie wiem, tak sobie wymyślicie, tak już was, wasz mózg to zakomunikuje, że tak, od jutra będzie takie wasze życie, że po prostu nawet jak w waszej głowie będzie coś was ciągnęło, że no nie wiem, że ten napad znowu się zbliża, że się nie kończy, no ale macie w głowie, że chwila, mówiłem, że od dzisiaj, od dzisiaj jest inaczej. I być może to Wam właśnie pomoże, bo wiem z, wiem z doświadczenia, że napady zdarzają się jednodniowe, ale jeśli ktoś cierpi na kompulsywne objadanie się, no to nie ma czegoś takiego, że o jeden dzień i na drugi dzień wszystko jest okej. Ja totalnie rozumiem i wiem, ile mogą trwać epizody. Też to przechodziłam, przechodzę. Ehm, ale warto, warto próbować nowych rzeczy. Bo, e, I kolejną, mm, czwartą, czwartą już poradą jest po prostu sport. Sport, zdrowie. E, mimo że mamy czasami lenia, to jednak po, po treningu czujemy się znacznie lepiej, tak. E, I jeśli jesteście na siłach, to zalecam Wam lekki ruch. Oczywiście, jeśli jesteście na siłach, bo wiem, że nie zawsze ma się siłę, żeby wstać z łóżka, ale naprawdę chociażby spacer. I kolejny aspekt jest taki, kolejna porada jest taka, żeby jak najmniej przebywać samemu. Bo po napadach najczęściej mamy złe myśli, czasami bardzo złe myśli, jesteśmy w złym nastroju, w złym stanie fizycznym, psychicznym i najważniejsze jest to odciąć się od tych przykrych myśli, żeby jak najszybciej o nich zapomnieć. E, I trzeba po prostu pobyć z kimś. Ja wiem, że czasami nie mamy siły, nie mamy chęci, żeby wyjść do ludzi, czujemy się okropnie. Czasami nie mamy też możliwości, żeby spotkać się z kimś, ale może warto zatelefonować na przykład do przyjaciółki, do kogoś z rodziny, żeby porozmawiać, żeby czymś zająć te myśli. I też wiem z doświadczenia, że jeśli nawet jeśli czujemy się tragicznie, to będąc z innymi ludźmi, chcąc nie chcąc, zapominamy o tym, jak się czujemy, zapominamy o tym, co było. I też yy, jakby nie mamy możliwości, żeby ponownie ten napad się powtórzył, no bo jesteśmy e, w gronie osób, a przecież no, napady nigdy nie występują przy kimś. Zazwyczaj objadamy się w samotności, gdy nikt nie patrzy. Dlatego kontakt z bliskimi jest e, naprawdę ważny. Nie musicie rozmawiać o tym, co się wydarzyło. E, nie musicie opowiadać, jak bardzo źle się czujecie. I moją piątą poradą jest e, odnalezienie być może nowej pasji. E, nie sądziłam nigdy, powiem na własnym przykładzie, że nie sądziłam nigdy, że tak właśnie może być w moim przypadku, ale pewnego razu podczas złych emocji e, napisałam coś brzydkiego. Ja uważam, że to było brzydkie, bo to było bardzo mocne. E, po prostu to był taki, nie nazwałam tego wierszem, mały tekst. Mały tekst, po prostu te wszystkie negatywne emocje, wiecie, żeby jakoś odreagować. Niektórzy, nie wiem, trenują boks, więc odreagowują na ringu. Ale jakoś ja, żeby odreagować sama z sobą, z tymi złymi emocjami, z tym, jak się czuję, e, po prostu napisałam taki mały wiersz. No, mówię, był on brudny, nie był to piękny wiersz, ale mi to pomogło. Poczułam, jakby te całe emocje ze mnie zeszły. I od tamtej pory, yy, kiedy naprawdę jest ze mną źle, to wpływie, pod wpływem tych złych emocji, tej furii, tej złości, tą całą agresję przelewam na papier. I nazwę to tak, mogę to nazwać taką pasją pomocniczą, taką terapią, ponieważ yy, na trzeźwo, <laughs> jeśli jestem w dobrym humorze i wiadomo, jest stabilnie u mnie, yy, nie potrafię nic napisać. Nie, nie jakoś nigdy nie ciągnęło mnie do pisania książek, do pisania wierszy i nie lubiłam tego i nie czułam jakoś yy, chęci, by to pisać, nie miałam weny, a jednak tylko i wyłącznie pod wpływem złych emocji jestem w stanie coś napisać i nawet czytając to w momencie, kiedy jest u mnie wszystko w porządku, to czytam to i mówię, kurczę, naprawdę to jest e, dobrze napisane, bo ja też nie piszę byle czego, tylko ja myślę, myślę nad tym, wiecie, żeby wszystko się fajnie zgadzało, są tam jakieś rymy, e, żeby wersy się zgadzały, naprawdę Spróbować jakoś odreagować. Być może właśnie odkryjecie swoje nowe hobby, jakąś umiejętność, której wcześniej na przykład nie, nie znaliście u siebie. Może to być taniec, mogą to być jakieś robótki ręczne, może to być sport, bo być może nigdy nie byliście jakimiś pasjonatami sportu. Albo znaleźć właśnie taki sposób, ja, tak jak ja, że kiedy jestem szczęśliwa, no to nie piszę tych wierszy, jakoś mi się nie chce, ale właśnie yy, kiedy jest źle, to wtedy naprawdę coś fajnego tworzę. I to są wszystkie takie porady, które dla Was mam. Yy, mam nadzieję, że pomogę Wam, że pomogłam Wam, że moim filmikiem mm, wpadliście na jakiś nowy, nowy pomysł i że następnym razem, kiedy będzie u Was źle, yy, kiedy yy, potkniecie się podczas walki o Wasze zdrowie, o Wasze szczęście, to nie będziecie się poddawać, tylko przypomnicie sobie o którymś z mojej porady, o moim jednym z sposobów i wykorzystacie to u siebie, wypróbujecie. Mam nadzieję, że Wam to wtedy pomoże. Bo tak jak mówiłam, to są takie oczywiste porady, ale może nieoczywiste, może nie próbowaliście którejś z tego sposobu. Życzę Wam wszystkiego dobrego, nie poddawajcie się, cały czas walczcie o siebie. Ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!